Rowerowe zapiski. Witam serdecznie tych, którzy tu są od dłuższego czasu, jak i tych, którzy są tu po raz pierwszy. Wiosna za pasem, wszystko się pięknie zieleni. Wielu z Was nie mogło się zapewne doczekać, by wsiąść na rower i ruszyć w siną dal w promieniach ciepłego słońca i zapachu rodzącego się kwietnego życia. No i tu powstaje pytanie, gdzie pojechać. Zapraszam Was do odcinka. Górny Śląsk oferuje swoim mieszkańcom oraz turystom bardzo dużo pięknych szlaków rowerowych, jak i tych pieszych, z masą atrakcji po drodze. Są tu szlaki rowerowe dla długodystansowców, jak na przykład Via Regia, szlak Huzarii Polskiej, czy 25-lecia PTTK-u i tych, którzy lubią krótkie wycieczki po okolicy. Pierwszą i najbogatszą w ścieżki rowerowe stroną internetową będzie na pewno Śląskie Travel, z którego to repozytorium często korzystam, oraz kilka blogów o tej tematyce. Nie przytoczę wszystkich, to zostawiam już Wam, ale z własnego doświadczenia polecę jeden najbardziej dla mnie merytoryczny. Tym razem, korzystając z małego okna pogodowego, wybrałem się w bardzo ciekawe historycznie miejsce, a mianowicie na Górę Dorotki, zwane również Górą Mokoszy. Przejeżdżając przez Siemianowice, które muszę przyznać bardzo pozytywnie mnie zaskakuje, bo ścieżek rowerowych tu wciąż przybywa, a te, które już są dostępne, mogą być przykładem, jak należy dbać o rowerzystów. Oczywiście dalej jest na Górnym Śląsku daleko do doskonałości, ale trend tworzenia zrównoważonego transportu oraz rekreacji trwa, choć nie w tak dynamicznym pędzie, jakbyśmy sobie tego życzyli. Prócz ścieżek, jak z żurnala, mamy do dyspozycji ścieżki leśne, dukty międzypolne, drogi o umiarkowanym ruchu samochodowym. Tak więc każdy znajdzie tu coś dla siebie, a dla tych, którzy lubią mieć wszystko pod kontrolą, polecam aplikację Komoot, gdzie możecie zaplanować sobie całą wycieczkę w aplikacji lub na komputerze, a ta zapisana będzie dostępna już w telefonie. Możecie również pobrać sobie pliki GPX i wgrać do telefonu lub urządzenia, np. Garmin. Są tu oczywiście dobrze oznakowane szlaki, dzięki którym będziecie mogli podróżować bez konieczności zaglądania do aplikacji. Wystarczy tylko podążać za oznakowaniem szlaku. Te najlepiej zaprojektowane znajdziecie w Katowicach z tablicami z naklejką NFC, która Wam pozwoli zajrzeć do mapy w przeglądarce internetowej, jak i zapoznać się ze samym szlakiem w opisie na tablicy. Co warto wiedzieć, zobaczyć i jak poszerzyć swoją wiedzę na temat danego miejsca.
Na początek weźmy na tapetę szlak 25-lecia PTTK-u, który dla każdego rowerowego górnoślązaka powinien być zaliczony choć raz w życiu. Pod względem trudności w skali od 1 do 10 umieściłbym go powiedzmy na 7. A to głównie za sprawą dystansu, policzę sobie około 116 km. Wiedzie przez Chorzów, Katowice, Siemianowice, Czeladź, Dąbrowę Górniczą, Jaworzno oraz Mysłowice, tworząc pętlę. Tak więc zacząć możemy w każdym miejscu. Szlak jest pieszo-rowerowy i oznaczony znakiem zielonym. Jednak tak długi dystans najlepiej pokonać właśnie na rowerze. Jego stan techniczny może się różnić w zależności od miejsca oraz może się pojawić problem częstotliwości pojawiania się samych znaków. Dlatego warto mieć właśnie aplikację oraz wgrany ślad GPX. Miałem okazję ten szlak zaliczyć jakieś 20 lat temu. Był raczej w złym stanie technicznym, bo bywało, że musiałem się przebijać przez chaszcze. Obecnie jego trasa została zmieniona w kilku miejscach, choćby dlatego, że wciąż zmienia się infrastruktura województwa i szlak jest modyfikowany, a znaki odnawiane. Kiedyś ten szlak nazywał się Okrężny GOP, a dziś właśnie nazywa się 25-lecia PTTK. Wydaje się być szlakiem niedocenionym w informatorach turystycznych. No i brakuje mi tu, by przebiegał przez choćby Bytom, Piekary Śląskie, Mikołów. Oczywiście byłby to szlak już zdecydowanie dłuższy, jednak na pewno bardziej ciekawy. Jednak brak tych kilku miast na pewno zrekompensuje Wam szlak Huzarii Polskiej, który tym razem przebiega przez Będzin, Bytom, Piekary Śląskie, Orzech, Nakło, Tarnowskie Góry, Wieszawa, Zabrze, Gliwice, Żernica, Nieborowice, Pilchowice, Stanica, Rudy, Racibórz, Pietrowice Wielkie, kończąc się w Krzanowicach i liczy sobie ponad 150 km. Jest to szlak stricte historyczny, nawiązujący do odsieczy wiedeńskiej króla Jana III Sobieskiego. Szlak oznaczony jest kolorem czerwonym. Dla tych, którzy nie mają sił, by pokonywać aż tak długich dystansów, jest katowicki szlak rowerowy, również oznaczony kolorem czerwonym. Zaczyna się on pod pomnikiem Powstańców Śląskich w Katowicach, a kończy w Pszczynie. Jest to na pewno szlak bardziej rodzinny, ciekawie poprowadzony, lekki i przyjemny. Wiedzie przez osiedle Roździeńskiego, Dolinę Trzech Stawów, Muchowiec, Ochojec, Kostuchnę, Podlesie, Tychy aż do Pszczyny. Liczy sobie około 57 km. Wszystkie te szlaki oraz wiele, wiele więcej znajdziecie na Śląskie Travel. Oferta szlaków na Górnym Śląsku jest dla każdego. Szlaki krajobrazowe, historyczne, techniczne, architektoniczne, pielgrzymkowe, a nawet kulinarne. Zatem nie pozostaje nic innego, jak dobrze się przygotować do sezonu i poznać własny region. Zaprosić znajomych spoza Górnego Śląska.
Dla tych, którzy chcą jeszcze bardziej zagłębić się w tkankę Górnego Śląska, polecam gorąco blog rowerowy Rowerem po Śląsku. Znajdziecie tam mnóstwo informacji o regionie i miejscach, przez które przebiegają szlaki. A to wszystko sprawdzone naocznie przez jego twórcę Damiana Berłowskiego. Natomiast jeśli jesteście fanami pięknych form wideo, to tu najlepszym kanałem ukazującym Śląsk będzie niewątpliwie kanał rowerowy Kołem się toczy, którego jestem wielkim fanem, no i z nutą zazdrości podziwiam jego formę, gdzie nie brakuje pięknych obrazów. Mam nadzieję, że choć trochę Was zachęciłem do poznawania Górnego Śląska bardziej świadomie, z większym zaangażowaniem poznawczym oraz dzielenie się tą wiedzą i doświadczeniem z innymi. Zachęcam do subskrypcji kanału, polubienia i wysyłania innym. Pamiętajmy też o zostawianiu miejsc bez śmieci, zabranie choć jednego śmiecia i wrzucenie do odpowiednich koszy oraz zgłaszanie władzom miasta o nielegalnych wysypiskach śmieci w myśl Zielone Serce Śląska. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego odcinka.